Ubrań nie potrzebujemy, z tego względu, że osoby, które do nas przychodzą, ubierają się raz. Natomiast to, czego potrzebujemy, to jedzenia. Z tego względu, że to jedzenie bardzo szybko się kończy zarówno w naszych magazynach społecznych, jak i w magazynach Urzędu Miasta, gdzie no to jest towar deficytowy, więc jeśli chcielibyście coś podarować, to na pewno jedzenie z długim terminem. Jeśli chodzi o miasto, wczoraj usłyszeliśmy informację, że na terenie miasta brak już jest jakichkolwiek kwater w hotelach, w domach prywatnych. Jedyne zakwaterowanie będzie na terenie masowych miejsc zakwaterowania. Natomiast obecna współpraca z Urzędem Miasta jest na dobrym poziomie merytorycznym i tutaj doświadczenie, które mają osoby pracujące w punkcie rejestracji, jest bardzo cenne. Przyjeżdżały matki z kilkumiesięcznymi dziećmi i no ciężko jest takie osoby zakwaterować na terenie sali gimnastycznej, więc wszystkie informacje, które wiedzieliśmy, że są jeszcze osoby, które mogą pod swój dach prywatnie przyjąć osoby z Ukrainy, w pełni została ta lista oddana do dyspozycji Urzędu Miasta i będzie Urząd Miasta kwaterował według swoich priorytetów. W gminach nie ma do tej pory żadnego oficjalnego punktu zbiórki darów, a tym samym nie ma żadnego punktu możliwości odebrania tego wsparcia rzeczowego. Dosłownie 2 czy 3 dni temu w gminach ruszyła faktyczna rejestracja uchodźców. Tak samo w gminie Siedlce do tej pory nie zostało wyznaczony żaden punkt, z którego można odebrać taką pomoc rzeczową. I tutaj apeluję do mieszkańców gminy, wszystkich gmin, żeby kontaktowali się z radnymi i wywierali wpływ na wójtów, żeby przyspieszyli i usprawnili wsparcie rzeczowe dla osób, które już są zakwaterowane na terenie gmin. Też jako Stowarzyszenie Polska 2050 chcemy wyjść o krok dalej i apeluję tutaj zarówno do wójtów, jak i do prezydentów, żeby jak najszybciej pomyśleli nad przygotowaniem punktów opieki dziennej dla dzieci. Już zaczęli szykować i przygotowywać miejsca w przedszkolach, w szkołach, bo póki nie będzie opieki dziennej dla dzieci, które przyjechały tutaj na teren miasta, też te osoby dorosłe, najczęściej matki, nie będą w stanie ani nie będą miały czasu szukać pracy i się usamodzielniać. W poniedziałek ogłosiliśmy możliwość dołączenia do wolontariatu, który od poniedziałku do wolontariatu zgłosiło się 110 osób, które chciały długoterminowo pomagać osobom zakwaterowanym na terenie miasta i powiatu, z czego 57 osób przeszło już wstępną rozmowę kwalifikacyjną z koordynatorem wolontariatu, gdzie już w najbliższych dniach Wolontariat będzie polegał na tym, że każdy wolontariusz otrzyma jedną rodzinę pod swoją opiekę, z którą zbuduje relacje, ale też pomoże odnaleźć się w obecnej sytuacji, pomoże pójść do urzędu, wypełnić rzeczy formalne, zarejestrować dzieci do szkoły, pokierować do specjalistów psychologii i medycyny, a przede wszystkim odnaleźć się społecznie wśród naszych mieszkańców. Taka długoterminowa pomoc przy najbliższych tygodniach, miesiącach będzie bardzo ważna i ważne, żeby już o tym teraz mówić, żeby te osoby nie pozostawiać po zakwaterowaniu sami sobie.
Również dzisiaj z moimi koleżankami wymyśliliśmy coś takiego, bo nieraz do nas się zgłaszały kobiety, matki tych dzieci, że nie są mobilni, więc nie mogły nawet sobie ze sobą się spotkać, nie mogły się dostać na bliższej jakiegoś magazynu, żeby coś odebrać. Też nie zawsze jesteśmy po prostu w stanie fizycznie po każdego pojechać, każdego dowieźć, każdego ubrać i zawieźć z powrotem, tak? Bo to jest po prostu fizycznie nieosiągalne. Więc od dzisiaj przyjmujemy rowery. Jakby ktoś miał niepotrzebny rower gdzieś, który stoi w piwnicy, to na pewno nasze kobiety będą bardzo wdzięczne i to po prostu im ułatwi to życie, to funkcjonowanie tutaj w naszym mieście albo w okolicy.